W sobotnie wieczory mieszkańcy Kalisza, którzy akurat przebywają w ścisłym centrum tego pięknego, najstarszego polskiego miasta, są świadkami wyjątkowego wydarzenia. Grupa mężczyzn wyposażonych w wyjątkową broń maszeruje i modli się, a tą wyjątkową bronią są różańce. Tej grupie mężczyzn patronuje ksiądz Szymon Cierpik, który również w pierwszą sobotę miesiąca wieczorem nie ogląda żużla, piłki nożnej ani żadnego innego sportu, tylko maszeruje i się modli. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Proszę księdza, ta inicjatywa to inicjatywa oddolna. No to się tak po prostu urodziło. Grupa mężczyzn podczas pierwszych wielkopostnych rekolekcji mężczyzn u świętego Józefa postanowiła, będziemy się spotykać regularnie.
Zgadza się.
No, może będzie nas trzech, może pięciu, w sumie nieistotne, ale będziemy szli ulicami Kalisza i się modlić. Ksiądz odpowiedział od razu niemalże na tę inicjatywę.
Zgadza się. Myślę, że takie inicjatywy oddolne są bardzo ważne, ponieważ to pomija wszelkie myślenie, planowanie duszpasterza. Bo to zasadniczo jak jest ksiądz postawiony w danej parafii, to bada rzeczywistość. Co możemy zrobić, kogo zaangażować, jakie są możliwości, czy to rzeczywiście będzie dobre, czy to będzie związane z Panem Bogiem, czy Duch Święty będzie w tym obecny. Natomiast Duch Święty działa, pobudza oddolnie i teraz całą mądrością jest to, żeby to w odpowiednim momencie podchwycić. I nawet jeśli ma się swój pomysł na to, <laughs> to może to nie wyjść. Natomiast Duch Święty zasadniczo prowadzi. Tutaj taką postacią, która można powiedzieć pojawia się bardzo często, to jest pan Witek Woźniak. No, postać, no, rzeczywiście no, zaangażował się chłopak dosyć mocno i bardzo mu na tym zależy. No, ma tą swoją pobożność taką józefową. Nie? I myślę, że Pan Bóg posługuje się każdym. I tymi ludźmi, którzy się angażują wokół tego dzieła, wokół świętego Józefa, a także tymi ludźmi, którzy przyjeżdżają. Bo jakby nie patrząc, te rekolekcje, które też spontanicznie, jakby nie patrząc, powstały u świętego Józefa, na których też byłem, przyglądałem się temu i byłem naprawdę bardzo miło zaskoczony, bo zasadniczo mamy przyjętą taką metodologię, że no, kobiet jest bardzo dużo w kościele, one się modlą za rodzinę, one stoją, można powiedzieć, na tej straży duchowej, a ci mężczyźni to gdzieś tak z tyłu, jako organ wspomagający, a tutaj mężczyźni stanęli, to było naprawdę coś niesamowitego.
No i właśnie Witek Woźniak regularnie podkreśla to. Jeżeli święty Józef tego sobie życzy, to nam się to uda.
Dokładnie.
I jakoś to się tak udaje. I jakoś to się tak znowu pięknie łączy, ponieważ mężczyźni zapatrzeni w świętego Józefa są czcicielami Maryi i odmawiają różaniec.
Maryi.
Zwracamy zawsze podczas tych pierwszych sobót miesiąca uwagę na to, że tak naprawdę nie jest istotne, ilu nas jest. Bo oczywiście różne sytuacje życiowe się zdarzają. Istotne jest to, że jesteśmy. Bo to, że jesteśmy, no to tak, po pierwsze to jest też świadectwo wiary dla innych, bo no, póki co mieszkańcy Kalisza i okolic jeszcze nie oswoili do końca tego widoku.
Dokładnie. Niejednokrotnie to widać.
Tak, i to jest, no, modlący się mężczyźni stanowią taki przyjemny element zaskoczenia i wprowadzają pewnie delikatny element chaosu w grono biesiadujących w kaliskich restauracjach, ale właśnie, oczywiście, dokładnie tak.
<laughs> Ale budzi to też pytania. Budzi to też pytania, nie?
I proszę księdza, dlaczego warto przyjść? No po pierwsze to pewnie z ciekawości, jak zobaczyć, jak to wygląda, jak idą chłopy i się modlą, mówiąc krótko, ale poza tym dlaczego jeszcze?
Mężczyźni mają to do siebie, ja też to tak odczuwam, że jak jest się pośród wspólnoty, pośród swoich ludzi myślących podobnie, a tutaj to podobieństwo przede wszystkim jest związane z taką duchowością maryjną, z tą modlitwą i z przekonaniem, że to, co robię, jest ważne. Idziesz wśród ludzi, którym zależy na tym projekcie, nazwijmy to tak, a także zależy na tym człowieku, który jest z tobą. Bo jakby nie patrząc, w tym duszpasterstwie, w tej grupie tych mężczyzn, no to nie ma, proszę pana, zasadniczo jest bracie, jak nie wiesz, jak ktoś ma na imię, to mówisz do niego bracie. Jeżeli go znasz, mówisz mu po imieniu. I to jakby nie patrząc, no, burzy granice i jest ta wspólnotowość. I w momencie, kiedy doświadczysz tej jedności, no to chcesz tam być. I nawet jeżeli idziemy i komuś się to nie podoba, że modlimy się do Matki Bożej, no to na dobrą sprawę okej, to jest świat, to jest wokół nas, to się dzieje i zawsze się działo. Natomiast to, co ja robię, nie? Idę, można powiedzieć, o godzinie 21 przez miasto Kalisz, to idę nie po to, żeby się pokazać, że jaki to fajny jestem, tylko niosę świadectwo. Mam prowokować do tego, żeby ludzie zadawali pytania. Co takiego ważnego jest dla tych ludzi, że oni idą i się modlą? Co oni mówią? Co to za modlitwa? Bo nie ukrywajmy, no, niektórzy ludzie nawet nie wiedzą, co to jest zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą. Nie znają modlitwy, nie znają różańca i nie znają tej potęgi, która się za tym kryje, prawda?
No właśnie, także jeżeli udało się jakoś wzbudzić w tobie, bracie, ciekawość, jak to wygląda, w pierwszą sobotę października, nie będzie lepszej okazji, październik jest wszak miesiącem maryjnym, tak, 20:20 widzimy się przed Sanktuarium Narodowym Świętego Józefa w Kaliszu.
20:20.
Zapraszamy. Bóg zapłać.
Bóg zapłać serdecznie.